No to dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry czy niedobry?
A to na pół gwizdka dobre.
Co się stało?
No co się stało? Sąsiad wycieraczki podmienia. Lata po piętrach i podmienia wycieraczki. U mnie też wziął. Kupiłem sobie piękną wycieraczkę i wziął mi. Ukradł. Poszłam wyżej, patrzę, jest. Pukam całymi dniami, nie otwiera mi drzwi. I jeszcze mi klamkę wymalował.
Czym?
Co? Takim czymś lepkim, nie wiem co to jest. Jakaś woda z cukrem, nie wiem co to jest, jakieś chemikalia. Gdzieś w chemicznym sklepie musiał kupić. On mi klamkę wysmarował. A, budaprem. Ja rękę za klamkę, rozumiesz, że ja nie mogę odkleić ręki. Tak. On mi taki zrobił numer kielecki. Nie popuszczę, nie podaruję. Tak, budapren. Kleić. Tragedia. Zdrowaśki odmówiłam, jakoś się odkleiłam. No tak, zdrowaśki mi pomogły.
Pani odmawia zdrowaśki?
Tak, o tyle o ile. By było śmiesznie.
Codziennie rano i wieczorem?
Nie, tylko jak się wkurwię. Albo gwizdam. Też mi pomaga.
Albo co?
Jak się wkurwię, to gwizdam. Albo se śpiewam.
O czym pani śpiewa?
A takie różne. Mluję, muje. Kolorowe autobusiki. Takie śmieszne. O kurwa. Kurwa przyszły. Co jest?
Dzień dobry pani.
Czy chciałaby Pani być w raju?
Nie. Raj mnie nie interesuje. Raj to śmiech na sali.
A puści nas pani?
Raj, nie. Raj wie pani gdzie jest? W Miami Beach. Tam jest raj.
Ale tak Pani krzyczy, tak Pani krzyczy.
Bo ja mam taki głos, bo ja w chórze śpiewałam 20 lat kościelnym.
Proszę Panią.
Ale może jednak pani porozmawia z nami o Bogu.
Nie. Ja śpiewałam w chórze, dlatego mam C-dur podniesione.
Wie pani, takie ciężkie czasy idą.
Jakie czasy? Ja mnie tam mi ciężko nie jest.
Wie pani. I dlatego należałoby się przekonać.
Idźcie do Józia albo do Helenki, oni to bardzo uwielbiają i tam będziecie siedzieć.
Pan Bóg jest miłością. Niech pani da sobie powiedzieć.
Nie. Idźcie do Helenki albo do pana Józia, to tam będzie spoko.
I nie chce Pani się dowiedzieć, co Panią w przyszłości czeka i to w takiej prawdopodobieństwie.
Nie. Nie. Ja już wiem, bo ja chodzę do... Mnie wróżka powiedziała, co mnie czeka.
Ale to nie wróżka.
Duża sława, duże pieniądze, a mało tematu. No.
Proszę panią, wróżka, tak.
Ale to nie wróżka decyduje o tym.
Tylko Pan Bóg wie, co nas czeka, a nie wróżka.
Ja nie chcę, nie mówię wam. Idźcie do Helenki, do Józia, tam sobie pogadacie, bo oni...
My nie znamy Helenki Józia, my tylko chodzimy, żeby
No to poznacie, oni w tym siedzą, oni też są Jehowy. One uwielbiają te tematy.
świadkami Jehowy przede wszystkim.
No, świadkami Jehowy, to to samo. Jehowy czy świadek.
Gramy
Do Helenki, do Józia, o, cebulka pachnie, tego, załapiecie się na kluseczki. Bo ona robi kluseczki dzisiaj.
No nie jest pani grzeczna, nie jest pani.
Bo mnie to nie interesuje.
Chociaż
A pani by była grzeczna, jakby pani nie była w tym?
Pan Bóg pani wybaczy to wszystko.
Tak, a pani by była grzeczna?
Ale proszę przynajmniej przeczytać.
A po co? Ja nie chcę, ja mam co czytać. No.
No żal mi, żal mi panią.
Mnie to nie interesuje. No, no, siema, cześć.
Naprawdę żal mi.
I co?
One? Daj spokój, na drzewo z nimi. Liście niech liżą. Wkurwiły mnie one normalnie. Muszę iść do barku. Drinka se zrobić.
One tam dyskutują chyba o pani.
No, szmaty p***olone. Wypadł mnie spod drzwi, powiedziałam. Nie ma dyskusji, powiedziałam. Cisza. Wypad. Do Józka i do Heleny. Tam się, tam bałakać. A nie pod moimi drzwiami. Prostytutki rude. Wypad.
Czemu pani tak mówi?
Bo ja nie lubię kociej wiary. Oszustki.
Jest pani nietolerancyjna trochę.
Ja powiem, one mnie denerwują. Na potencję. A stary.